Cześć, witam Was na kanale AutoDiscover. W tym odcinku przedstawię Wam y, szwedzkiego sedana, czyli Volvo S sześćdziesiąt. Jest to samochód w wersji R-Design. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy inne zderzaki, mamy inne fotele. Dodatkowo samochód jest doposażony o pakiet Polestar. Co nam to daje? To nam dodaje kolejne szesnaście koni, czyli samochód w tej wersji ma dokładnie trzysta dwadzieścia sześć koni. Jest to wersja T sześć A W D Polestar, czyli ma napęd na cztery koła. Jestem ciekawy, jak to wygląda pod maską, bo jest to czteronapędowe auto, a silnik mamy umieszczony poprzecznie, więc zobaczmy sobie pod maskę tego samochodu. Mamy tutaj znaną z innych modelów Volvo dwulitrową jednostkę benzynową, ponieważ w najnowszych generacjach Volvo nie ma już silników większych niż dwa litry, a jedynie jednostki dwulitrowe, czasami wspomagane dodatkowo silniki, silnikami elektrycznymi. Tutaj mamy jednostkę o bardzo ciekawym rozwiązaniu, ponieważ mamy doładowanie mechaniczne, czyli kompresor i doładowanie i oczywiście drugie doładowanie, czyli turbo doładowanie. Kompresor odpowiada za doładowanie silnika w niskim zakresie obrotów, natomiast turbina dołącza się i w wyższym zakresie obrotów dodaje dodatkowego, można powiedzieć, kopa. Duża różnica jest natomiast na samym pakiecie Polestar. Tak się wydaje, że te szesnaście koni to nie jest może dużo, ale w szczytowym momencie moc jest większa, mówimy tutaj o krzywej momentu, o pięć procent, a w średnim zakresie, czyli tym takim, który najbardziej się używa, aż o osiem procent. To są bardzo duże wyniki, dzięki temu mamy dość fajną dynamikę w tym samochodzie. Jak widzicie, samochód ma umieszczony silnik nie wzdłużnie, a poprzecznie, czyli ten samochód również możecie zakupić w wersji przednio-napędowej i takowe są najpopularniejsze tutaj też w Polsce wersja na przykład T pięć, którą możecie kupić z napędem na przednią oś. Tutaj mamy napęd na cztery koła. I co ciekawe, ten samochód to jest taki, no bo wiecie, właścicielami marki Volvo są Chińczycy, kiedyś byli Szwedzi. Ile jest szwedzkości w tym samochodzie? To na broszurze, no może nie na broszurze, ale na stickerze amerykański, amerykańskim są wyszczególnione poszczególne kraje, z których pochodzą części. I w tym aucie jest około dwadzieścia procent części amerykańskich, dwadzieścia procent części szwedzkich i dwadzieścia procent części wyprodukowanych w Belgii, a skrzynia jest japońska, marki Aisin, ośmiobiegowa, która oczywiście jest oczywiście też umieszczona poprzecznie, no, jakby ze względu na, na silnik. To umieszczenie silnika wpływa również na to, że jak większość napędu jest podawana na przednie koła, czyli z tyłu napęd jest dołączany, więc to auto nie będzie się prowadziło tak jak B M W, czyli będzie miało charakterystykę bardziej tylnonapędową, czy tak samo jak Mercedes, ale też nie tak jak Audi, bo Audi mamy cięższe silniki, one są zazwyczaj umieszczone tutaj przed, przed przednią osią. Ten silnik nie jest umieszczony za przednią osią, ale też nie, nie dociąża tego przodu tak jak to jest w Audi. Jak widać, konstruktorzy nie mieli wyjścia, mam na myśli tutaj pewnie ilość miejsca, żeby upchać silnik i skrzynię, więc łapę silnika rzadko to jest widoczna ona, gdyż te łapy silnika są przeważnie gdzieś z boku, od dołu i są rzadko widoczne, natomiast tu jest na pierwszym planie mamy tą łapę silnika. Zobaczcie, jak to jest konstrukcyjnie rozwiązane. Pakiet R-Design dodaje dużo uroku i charakteru dla tego samochodu. Wkleimy Wam obok zdjęcie, abyście porównali. Jak dla mnie ten samochód wygląda dużo bardziej dynamicznie. Tutaj te czarne wstawki z tym ładnym, białym, perłowym kolorem się super komponują. Reflektory też bardzo fajnie wyglądają. Zapalone, zapalone takie w kształcie młotka, te światła do jazdy dziennej. To wygląda... Ja nie jestem może fanem jak Volvo, żeby, żeby jakby od razu tutaj zaznaczyć i nigdy jakimś fanem nie byłem, ale ten samochód naprawdę mi się, przypadł mi po prostu do gustu. R-Design to nie tylko zderzaki, ale również mamy tu czarne lusterka, mamy też koła, krój felg jest R-Design. Dodatkowo mamy dopłacone tutaj w amerykańskiej stawce dwieście dolarów do sportowego zawieszenia. Co nam daje to sportowe zawieszenie? Mamy sztywniejsze sprężyny i niższy, mniejszy prześwit, przez co samochód mniej się przechyla na zakrętach. Jest lekko twardy, ale nie jest to poziom B M W z M-pakietowym twardym zawieszeniem. Jest tutaj bardziej miękko, bardziej neutralnie, aczkolwiek czuć, czuć, czuć lekką tą sztywność, ale dzięki temu naprawdę samochód fajnie i neutralnie się prowadzi. Jestem bardzo mile tym zaskoczony. Hamulce. Tutaj mamy standardowe hamulce. Jakbyście zakupili najmocniejszą wersję, ponieważ jest jeszcze wersja topowa T osiem, która ma, już jest tak zwanym Polestarem, ma czterysta siedem koni, ma dodatkowo silniki elektryczne i ten samochód jest zdecydowanie szybszy, bo poniżej pięciu sekund ma do setki. Ten nasz egzemplarz ma dokładnie pięć i pół sekundy do setki, co przy wadze, bo te Volvo ważą od tysiąca sześciuset do tysiąca osiemset kilogramów, to nie jest jakiś super wyczyn ani super wynik, ale jest naprawdę, jadąc już, dzięki temu pakietowi Polestar, jeszcze raz wspomnę, nie jest to odczuwalne jakoś bardzo, ponieważ samochód ma bardzo dobrą dynamikę, niekoniecznie ze startu, ale jak już jedziemy, to ta dynamika jest na bardzo fajnym poziomie. Wracając do wersji T osiem, mamy tam inne zawieszenie. Mamy zawieszenie Öhlinsa, yy, mamy inne sprężyny, inne amortyzatory i sześciotłoczkowe hamulce z przodu. Jest takie, takie, takie są zaciski z napisem Polestar. I to na pewno robi różnicę. Natomiast czy warto dopłacać? No ten samochód już w tym pakiecie, yy, przeliczając go z dolarów, to jest pięćdziesiąt osiem tysięcy amerykańskich dolarów w owym czasie. To jest jak na tamte warunki naprawdę dość drogi samochód. Biorąc pod uwagę, że w Ameryce auta wychodzą nowe, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wartości średniej europejskiej, tak? To przeliczając w ten sposób, na złotówki jeden do jeden to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc to auto w Polsce powinno kosztować czterysta, a z tym wyposażeniem podejrzewam, że katalogowo tutaj wartość auta by była na pewno trzysta czterdzieści trzysta pięćdziesiąt i tak by był pewnie skalkulowany.
To co, zobaczmy sobie jeszcze ten samochód z boku. Mamy bardzo fajne drzwi. Dlaczego są fajne? One są bardzo solidne i czuć, otwierając je, ich wagę. Nie, czuć, że są po prostu ciężkie, są solidne. A dlaczego? Ponieważ Volvo zawsze przywiązywało uwagę do bezpieczeństwa i to jest numer jeden, to jest top. Tutaj mamy ogromną gradację materiałów, tak zwana klatka bezpieczeństwa, czyli ten samochód ma, im jesteśmy bliżej człowieka jadącego w samochodzie, tym mamy materiały bardziej wytrzymałe. W drzwiach jest bardzo dużo wzmocnień. Nawet fotele zostały w środku zaprojektowane nie tylko, żeby były bardzo wygodne, ponieważ są wygodne, ale również pod kątem bezpieczeństwa przy ewentualnych uderzeniach bocznych. I to czuć, otwierając, zamykając drzwi, że tutaj jest naprawdę solidnie. Jak widać, design jest taki, że jest podcięta tutaj ten kawałek szyby, tutaj, o, to naprawdę szyba, no plexi z tym dekorem zostaje. To jest ciekawy, ciekawy taki aspekt designerski. No mamy w B M W jest takie Hofmeister Kink, jest takie podcięcie. Tutaj jest, no, no nie jest ono pod kątem, jest po prostu w linii prostej. Dodatkowo mamy bardzo fajne takie optyczne poszerzenia. Tutaj błotniki zarówno przedni, jak i tylny są, są dodatkowo tak zaakcentowane, więc ten samochód wydaje się po prostu szerszy. Linia boczna dzieli się na dwie części. Jedna tu idzie z szybą do góry, a druga lekko opada, tworząc taki lekko garbaty tył. Mając, mamy wrażenie, że tu o, jest taki samochód lekko coupé. Z tyłu mamy lampy, których nie pomylimy z żadnym innym y, samochodem. Ja bym powiedział, że to jest taki, co byś to powiedział, taka siekierka bardziej, nie? Gdybym tu złapał, to taka siekierka strażacka. <laughs> W tym konkretnym egzemplarzu brakuje mi elektrycznego zamykania klapy, to by się przydało. Bagażnik ma, nie jest zbyt duży, yy, dokładną wartość tam czterysta bodajże pięćdziesiąt litrów, czterysta czterdzieści parę litrów. Piotrek Wam wyświetli. Nie jest to jakaś powalająca wartość, mamy, ale na szczęście mamy koło, yy, możemy mieć koło zapasowe. No w tym konkretnym ze Stanów niestety nie dojechało. Volvo. Wolno mi. Wolno. Zmienimy na N, wolno L P G. <laughs> Piękny z, y, tył, bardzo ładne tutaj prawdziwe e, końcówki układu wydechowego. E, mamy tutaj też dyfuzorek. No ładnie się ten, ten zderzak tutaj komponuje, tym bardziej z tym kolorem perłowym, te czarne wstawki są super widoczne. Mamy T sześć R Design A W D Polestar Engineered. Wsiadając do środka, zamykając te, do, tak jak wspomniałem już, solidne drzwi, mamy tutaj metalową klamkę, mamy nagłośnienie Bowers Wilkins. piętnaście głośników, tysiąc sto watów. W Stanach to jest dopłata ponad trzy tysiące dolarów. To nagłośnienie jest warte każdego dolara, czy każdego centa wydanego na, na nie, ponieważ bardzo dobrze gra. Mamy tutaj oczywiście też wykończenie, elementy skórzane, połączone z materiałem. Jest to wszystko fajnie skomponowane. Widoczność jest na przyzwoitym poziomie, mimo że tak naprawdę widać, że chodziło o bezpieczeństwo, ponieważ te drzwi są Przy moim wzroście są tak naprawdę gdzieś dotąd, czyli całe ramię nas tutaj, no po prostu nas tutaj otulają, otaczają, więc czuć się w tym aucie naprawdę tak przytulnie, bezpiecznie. Volvo nas przyzwyczaiło, że w najnowszych modelach mamy multimedialny system, oczywiście wyświetlacz multimedialny, mamy zegary też wyświetlane, na próżno szukać tutaj e, zegarów <clears throat> tradycyjnych, analogowych. Mamy kierownicę w wersji R-Design ogrzewaną i co ciekawe, ogrzewaną w trzech, na trzech poziomach, czyli odpalając samochód musimy odpalić. Widzicie, i to są takie smaczki związane z tym, z tymi multimediami, że jak chcemy, widzicie, coś zrobić, na przykład podgrzać kierownicę, to już musimy odpalić. O, i zobaczcie, mamy trzy stopnie grzania kierownicy. Tego nie ma w B M W, tego nie ma w Mercedesie, a już na pewno nie C-klasy. Czy w B M W trzy. Cztery stopnie grzania fotela. Okej, to, ale kierownica grzana trzystopniowo, można sobie jechać na pie-, na najniższym poziomie grzania kierownicy i mieć tak cały czas i nie jest to wcale denerwujące. A w niektórych autach, na przykład w Dodge'u, to odpalimy grzanie kierownicy, po dwóch minutach trzeba wyłączać, bo jakby kierownica robi się zbyt, zbyt ciepła. Zazwyczaj w większości aut mamy przycisk do uruchamiania samochodu. Tutaj nie ma przycisku, jest taka gałka, którą po prostu trzeba przekręcić. No jest strzałka, więc powiedzmy, że robi się to w miarę intuicyjne. Zmiany trybu jazdy. <clears throat> Jest tu pokrętło, które normalnie by się wydawało, że jak przekręcimy, to zmieni tryb jazdy. Nie, najpierw trzeba wcisnąć, żeby tego nie zrobić przypadkowo. I mamy oto trzy tryby jazdy. Eko, jazdę ekonomiczną, to ma wpływ też na grafikę zegarów. Komfort i Polestar. W tych dwóch zegary wyglądają dokładnie tak samo. Natomiast w wersji Polestar <clears throat> samochód utrzymuje wyższe obroty. Ta skrzynia <clears throat> też redukuje, redukuje, trzymając oczywiście też biegi jak najniższe, żebyśmy mieli ten, ten, tą moc jakby cały czas dostępną. Fajna opcja, ja to lubię w samochodach, Auto Hold, to jest bardzo ważne. Wszystko tu wygląda, jest w czarnym, takim piano połysku, wygląda to bardzo schludnie. Dodatkowo mamy tutaj taką roletkę, gdzie mamy uchwyty na kubki, mamy też dostęp do zapalniczki i tutaj taki schowek nie wiadomo na co, bo jest taki mały, że ciężko, no pewnie może popielniczkę, tak, ale teraz, kto teraz pali w samochodach? I dźwignię do zmiany biegów, która, którą trzeba, trzeba przesuwać. To jest wszystko ok, natomiast mam małe zastrzeżenia co do, słyszycie? Co do tego. Ten plastik tu, ta górna osłona po prostu nie wydaje przyjemnych dźwięków. Do dyspozycji kierowcy mamy również podłokietnik z gniazdem U S B. Samochód jest wyposażony w Apple CarPlay. Dodatkowo w podłokietniku również zrobili tutaj taką, o, Taką prowadnicę na kabelek, takie, takie korytko, żeby ten kabel mógł sobie tutaj swobodnie być, ponieważ w tym roczniku nie ma bezprzewodowego CarPlaya, więc możemy sobie to tylko zrobić po kablu. Natomiast ergonomicznym majstersztykiem ten podłokietnik nie jest. Ja przy moim wzroście ponad metr dziewięćdziesiąt trzy, na komisji metr dziewięćdziesiąt pięć mnie wymierzyli, przy ułożeniu rąk poprawnie na kierownicy, jak jadę autostradą, to zobaczcie, że końcówka łokcia sięga mi tak naprawdę w tym miejscu na samym szczycie podłokietnika. Niższa osoba w ogóle nie skorzysta z tego podłokietnika. Nie ma na to po prostu szans. Będzie zmieniała sobie tryby jazdy łokciem. To robię na prośbę Piotrka, wsiadam do tyłu, mamy tu grzane fotele, dość twardy plastikowy materiał. Średnio jest z miejscem. No mamy szyberdach, który obniża tutaj, e, obniża nam podsufitkę, ale jak widzicie, dość mądrze tu ten garb złagodzili i można tu sobie wsadzić głowę, ale trzeba siedzieć mniej więcej tak. No ja nie, ja nie chciałbym w tym aucie siedzieć z tyłu i jechać w jakąś dłuższą trasę, ponieważ uważam, że to nie jest zbyt duża limuzyna, a przynajmniej na pewno nie na wyższe osoby. Natomiast mamy tutaj bardzo fajne wykończenie tych foteli połączone z materiałem i to jest wszystko skóra Nappa. Natomiast fotele R-Design przednie są po prostu fenomenalne. Jesteśmy już w samochodzie, spróbujemy zrobić test zero sto. Mamy do tego aplikację Dragi, którą trzeba w odpowiedni sposób przymocować do deski rozdzielczej. Przepis taśma AutoDiscover plus Dragi. No, jest profesjonalny montaż, nie? Jak uważacie, nie zjedzie? Nie no, zjedzie, bo jest naplakowana deska. Pierwsze <clears throat> ustawienie oczywiście grzania kierownicy i fotela. Drugie ustawienie kierownicy, mam na myśli tutaj, jest manualne. No, no okej, to nie jest klasa B M W siedem, B M W pięć, to auto jest porównywane do trójki, więc jak najbardziej jest to wytłumaczalne. Z pierwszych mm, rzeczy, które mi się tutaj w aucie podobają, to to, że jest tu kilka przycisków fizycznych, między innymi podgłośnianie, przyciszanie radia i że bardzo fajne są te nawiewy. Tutaj ten przełącznik robi takie klik i to jest fajne, to zamykanie. Przesuwanie to jest naprawdę takie, takie przyjemne. Kierownica też wygląda, jest bardzo miła w dotyku, to jest oczywiście R-Design. Natomiast obsługa multimediów to już jest inny level. Na przy-, głównym przyciskiem, o, mamy ten przycisk tutaj, który wraca nas do głównego menu i aby cokolwiek zrobić, to nas informuje, żeby przesuwać ten palec w boki, na bok po prostu ekranu. Po lewej stronie mamy y, tryby jazdy, systemy bezpieczeństwa, y, asystenta parkowania, wyjazdu z parkingu, start-stop i te wszystkie systemy, no tak jak już wspomniałem, bezpieczeństwa, które Volvo ma, czyli niezjechanie z pasa ruchu, mamy martwe pola, mamy cross traffic alert, to jest bardzo fajne. Cofając, czujniki radarowe w tylnych błotnikach informują nas o tym, że możemy wyjechać z miejsca parkingowego, nie mając nawet dość dobrej widoczności. Bliss, czyli te martwe pola, mamy oczywiście Znaki drogowe, czytanie znaków drogowych, znaki również wyświetla na head-upie. Kiedy przekroczymy daną prędkość, zaczyna nam mrugać ten znak. Może mamy też prywatną blokadę, aktywne, tutaj mamy najbardziej rozbudowane reflektory z aktywnym doświetlaniem zakrętów. One się też wygaszają pojedyncze elementy, więc naprawdę to bardzo, bardzo dobrze działa. Mamy też położenie serwisowe wycieraczek. Natomiast tutaj przełączają się multimedia. To znaczy przełącza się to, co sobie w aktywnie w tym momencie danym włączymy, czyli jak zaraz wejdziemy w jakieś inne opcje, typu status pojazdu, to zaraz jak wrócimy do menu środkowego, to tu mamy ten status pojazdu. Mamy spalanie i średnie spalanie, uwaga, miałem z ostatnich sześćset osiemdziesiąt kilometrów czterech, bo tyle przejechałem tym samochodem, jedenaście jeden. Jak uważacie, napiszcie w sekcji komentarzy, czy to spalanie jest przyzwoite. Jadąc autostradą, najniższe spalanie, jak ustawiłem tempomat na dozwoloną prędkość sto czterdzieści, oczywiście aktywny, bo mamy tutaj aktywny z regulacją odległości, ale też mamy aktywny Pilot Assist, czyli możemy sobie włączyć, żeby samochód nam też kierował w pasie ruchu, to osiągnąłem spalanie na poziomie dziewięć przecinek sześć litra, dziewięć i pół. Według mnie jak na dwulitrowy silnik nie jest to najniższe spalanie, mogło być lepiej, aczkolwiek mamy tu dwa doładowania, więc no jakby nie jest to też jakoś bardzo, bardzo dużo. Natomiast to pokazuje nam, że wolnossące silniki o dużych pojemnościach, ja uważam, że jakby tu było amerykańskie V osiem, też by tyle samo spalił ten samochód. Jak sobie połączymy kabel, mamy tutaj CarPlaya, mamy Bluetootha, muzykę, to jest standardowe, iPoda, w większości mamy też aplikacje dostępne przez Volvo, ale no mamy tutaj parę takich babulców, jak to się mówi, czyli żeby włączyć grzanie fotela, musimy tutaj zrobić to z pozycji ekranu i na przykład jak chcemy wy, wy, jakby wycentrować czy ustawić head-upa, klikam sobie ustawienie head-upa i proszę bardzo, tu mogę tymi przyciskami na kierownicy, nawet mi to informuje przede mną, jak mam wyregulować head-upa i to jest ok. Natomiast jak wcisnę to ponownie, to on mi nie wychodzi z tego ustawienia. Po prostu nie przestaje mi ustawiać tego head-upa. I jak chcę to zrobić na postoju i go widzieć, to dalej widzę jego ustawienie. I nie wiem, muszę sobie kliknąć, nie wiem, wyjazd z parkingu, no nie, zaparkuj, też nie. Muszę po prostu kliknąć cokolwiek innego. Kamerę mamy, jak widzicie, tył przód. Muszę po prostu kliknąć jakąś, jakąśkolwiek inną opcję, żeby mi przestał tego head-upa ustawiać.
To nawet jak klikasz cokolwiek, to nie chce wyjść.
To, to nie chce wyjść. Dobra, okej. Widzę dalej ustawienie head-upa, ruszamy już, nie denerwuje mnie ten head-up. Ruszamy z miejsca, zobaczymy, czy to ustawienie się wyłączy. Nie jest to oczywiście również wyłączalne tymi przyciskami tutaj. Nie wiem, być może jestem za głupi i trzeba by poczytać instrukcję Volvo, a jak wiecie, to napiszcie Wolwiarze w komentarzu, jak to zrobić, żeby, żeby tego, to ustawienie wyłączyć. Nawet jest tu przycisk reset i też tym przyciskiem się tego nie wyłącza. Co ciekawe, jak sobie kliknę Ustawienia, to widzicie, nawet nie mogę kliknąć ustawień w tym momencie, bo mam regulację head-upa, którą już skończyłem. Skończyłem regulować head-upa, więc daj mi ustawić coś innego. Brakuje tutaj na pewno dźwięku silnika. Nawet w, w tej opcji Polestar nie ma, nie ma tego dźwięku silnika takiego bardzo rasowego, nie ma tych chlap. No ale cztery cylindry, chociaż Mercedes w wersjach A trzy pięć, A cztery pięć wyciska bardzo fajny dźwięk z tych silników. Tutaj, o, wyłączyło się. Widzicie? Dopiero musiałem przekroczyć trzydzieści na godzinę i wyłączyło się. I teraz mogę sobie, o, włączyć regulację na przykład spalania. Chcę sobie, sobie wykasować spalanie, to proszę bardzo. Najeżdżam tym przyciskiem na spalanie i na logikę w większości aut by było tak, że wciskam tu i mi się to resetuje. Nie! Robię to z pozycji kierownicy, a tu się resetuje spalanie. Proszę bardzo. Dużo jest takich rozwiązań, które są nie do końca logiczne moim zdaniem. Być może chyba, że ja myślę nielogicznie, ale to też jest bardzo prawdopodobne. I zdarzają się takie przywieszki tego systemu, między innymi na przykład włączam sobie tą regulację i proszę bardzo. Widzicie, w tym momencie przyci-, nie reaguje to na przyciski, nie mogę reagować, góra, dół, w ogóle. O, widzicie, z jakim opóźnieniem to zadziałało? Raz w dół, działa. Teraz wyłączę, włączę, chcę w prawo iść. Nie, muszę iść do samej góry i dopiero będę mógł w prawo? No też nie mogę w prawo, a w lewo mogę? Nie mogę. To wyłączam, włączam jeszcze raz. I teraz mogę iść dopiero w prawo. W warunkach yy, mokro, na szybko sześć przecinek dwie sekundy. Czyli możemy powiedzieć, że w idealnych warunkach, powiedzmy nie na zimówkach, zrobilibyśmy te pięć i pół. Wierzysz? Ja wierzę. Ty wierzysz? Piotrek, wierzysz?
Pewnie, że tak.
Pewnie, nie. Ale zadziwiająco dynamika jest na lepszym poziomie jadąc, odczuwalna dynamika od samego przyspieszenia zero sto. Nie? Ceny części eksploatacyjnych do Volvo S sześćdziesiąt. Oryginalne części A S O, tarcza przód siedemset dwadzieścia cztery złote sztuka, zamiennik zakupicie już od czterystu złotych. Klocki komplet przód na oś sześćset siedemdziesiąt siedem brutto. Yy, oryginał zamiennik od dwustu dwudziestu złotych. Tarcze tylne zazwyczaj są tańsze i w tym przypadku też tak jest. pięćset pięćdziesiąt złotych oryginalna, od dwustu osiemdziesięciu zamiennik, klocki niecałe pięćset złotych oryginał, zamienniki już od dwustu złotych. Sumarycznie, jakbyście wymienili wszystkie klocki i tarcze w, na oryginalne trzy tysiące siedemset złotych, natomiast zamienniki przez pół, czyli od tysiąca, niecałe tysiąc osiemset złotych. Płyn hamulcowy niewiele wchodzi, zero przecinek osiem litra, sto dwadzieścia złotych A S O, można zakupić litr już w zamienniku od dwudziestu pięciu złotych i trzeba pamiętać, że płyn hamulcowy to też jest element eksploatacyjny i należy go wymieniać.
I sprawdzać zawartość wody w tym płynie, czyli po prostu tak średnio gdzieś pewnie co dwa lata pasowałoby ten płyn wymienić. Amortyzator y, tylni tysiąc sto złotych, tutaj mam cenę tylko oryginału, zwrotnica dwa tysiące siedemset złotych, przednia trzy tysiące sto złotych tylna. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj, tylna jest droższa od przedniej, dlatego że mamy tutaj napęd na cztery koła i też różni się ta tylna zwrotnica konstrukcją, bo jak wiecie, Volvo ma albo napęd na przód, albo na cztery koła, zresztą silnik też jest umieszczony poprzecznie, nie wzdłużnie. Wahacze. Pojedyncze elementy oryginalne od trzystu osiemdziesięciu aż do tysiąca czterystu pięćdziesięciu złotych za pojedynczy element. Natomiast zamienniki od sześciuset do tysiąca dwieście za pojedyncze elementy. No wiadomo, że te sześćset to będzie za te, za te droższe. Górny wahacz między innymi, choćby nawet najdroższy jest przedni główny wahacz, tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, to jest, mam na myśli tutaj oryginał, więc zamiennik dostaniecie kilkaset złotych taniej. Jeżeli by się zużyła piasta, to występuje ona, łożysko raczej, to łożysko występuje razem z piastą, zakupicie takowe za tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych sztukę. Pół osie lewa, e, przednia, lewa jest e, tańsza od prawej. Jak wiecie, pewnie chodzi o długość, no bo jak wiadomo, że silnik jest umieszczony e, poprzecznie, te półosie mają zresztą też różne, różne długości. To lewa trzy tysiące trzysta złotych, prawa trzy tysiące sześćset, tylna trzy tysiące trzysta złotych, bo tam mają, są one jednej, jednej pewnie długości. Drążek kierowniczy oryginał sześćset trzydzieści złotych, zamiennik już od stu pięćdziesięciu, końcówka drążka kierowniczego pięćset pięć złotych, oryginał od stu sześćdziesięciu złotych zamiennik. Filtr oleju oryginał dziewięćdziesiąt sześć, zamiennik dwadzieścia pięć, filtry powietrza dwieście dwadzieścia oryginał, zamienniki już od siedemdziesięciu złotych, filtr kabinowy oryginał trzysta złotych, zamiennik już od pięćdziesięciu złotych. Zazwyczaj na tych filtrach, czyli na filtrach powietrza i filtrach kabinowych jest największa przebitka i one wy-, wychodzą po prostu najdrożej, e, kupując filtry oryginalne, więc nie zdziwcie się nawet w takich markach jak B M W czy Mercedes, że filtr, e, kabinowy potrafi kosztować nawet pięćset czy nawet węglowy sześćset złotych. Olej silnikowy zero W dwadzieścia, do silnika wchodzi niewiele ponad pięć litrów na wymianę, w A S O sześćdziesiąt złotych litr, zamiennik już zakupicie od trzydziestu złotych. Jakby przyszło wymienić olej w skrzyni biegów, czasem też się przydaje, wchodzi niewiele ponad cztery litry, to olej oryginalny sto dwadzieścia złotych, zamiennik o podobnych, o takich samych właściwie parametrach, mam na myśli tutaj lepkość, zakupicie od pięćdziesięciu złotych za litr. Do dyferencjału tył, przód wchodzi około dwóch litrów, sto sześćdziesiąt złotych za litr oryginał, zamienniki od czterdziestu złotych. Świece zapłonowe cztery, no bo cztery cylindry, dziewięćdziesiąt złotych oryginał, od dwudziestu pięciu złotych zamiennik. Cewka pięćset dziewięćdziesiąt siedem oryginał. Wtryskiwacz paliwa siedemset złotych.
Sztuka, rozrząd, wymiana co dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów i ciekawe, czy ten silnik dotrzyma tej wymiany, to tysiąc osiemdziesiąt trzy złote. Pasek, dwa napinacze, śruby, pompa wody jest elektryczna, nie ma jej w rozrządzie i pompa dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć złotych, jeżeli by trzeba było ją wy oczywiście wymienić. Akumulatory, em, występują w, w tym aucie dwa, główny pięćdziesiąt, e, sto dwadzieścia amperogodzin i drugi wspomagający pięćdziesiąt amperogodzin, e, odpowiednio oryginały sześćset i prawie tysiąc sześćset złotych, natomiast zamienniki już zakupicie od sześciuset złotych. Rozrusznik, jeżeli, e, takowy padnie, stary będziecie musieli zwrócić, a za powiedzmy nowy, tudzież regener-, regenerowany w A S O zapłacicie dwa tysiące dwieście czternaście złotych. Termostat siedemset sześćdziesiąt dwa złote, oryginał czterysta osiemdziesiąt zamiennik. Turbosprężarka, jeżeli by przyszło taką turbinę zakupić, to będziecie musieli starą zwrócić i zapłacicie sześć tysięcy pięćset złotych brutto. Kompresor elektryczny, bo w tym silniku mamy, tak jak wspomniałem, dwa doładowania i kompresor, i turbosprężarkę. Kompresor jest tańszy, pięć tysięcy pięćset złotych i stary będziecie musieli oddać. Mi ten samochód osobiście bardzo przypadł do gustu, fajnie się nim jeździło. Ja bym powiedział, że to jest coś pomiędzy B M W trzy a Mercedesem. Wcale tutaj nie, nie można powiedzieć, żeby to był gorszy samochód i nie jest to samochód premium. No ma jakieś pewne mankamenty, tak jak wiadomo, trzeszczy ten tunel środkowy, ale samochodem naprawdę przyjemnie się jeździ i ja jestem mile zaskoczony, gdyż nigdy jakoś tak nie miałem super jakiegoś tam entuzjazmu do Volvo. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapę w górę, napiszcie komentarz, co Wy sądzicie o Volvo, o, <laughs> co Wy sądzicie o Volvo S sześćdziesiąt. Tymczasem my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!